Jedna, jeszcze jedna rzecz mi się skojarzyła z tym, z tą odpowiedzialnością. Bo wiecie, ja mam to doświadczenie z tym środowiskiem e, rodziców niepełnosprawnych i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, mówiłam wam o tym, że, że Tobiasz jest niepełnosprawny fizycznie od urodzenia. E, znaczy na wózku siedzi. I, i wiecie, i tak, i tak wiecie, i tak jakby to doświadczenie tych lat, już trzydziestu ponad, pozwala mi, pozwala mi jakby mieć taką refleksję, że w obliczu tego, że tak, tak bardzo to środowisko czuje się niezaopiekowane, czuje się niezaakceptowane, czuje się właśnie rozżalone, pretensjonalne, takie ciągłe, że ich się nie rozumie. Tylko teraz można by było zadać pytanie, a co z tym zrobi, zrobiłeś czy zrobiłaś? Jeżeli tak się czujesz, jeżeli się tak czujesz, czy coś zrobiłaś z tym? Bo ja powiem wam, co ja zrobiłam. Ja po prostu zajęłam się swoim życiem, naszym życiem. Dostosowałam życie do tej sytuacji. Dostosowałam to, co można było dostosować. Ale też zaakceptowałam yy, i wzięłam, czyli co za tym idzie? Wzięłam odpowiedzialność. Wzięłam odpowiedzialność za to, że urodziłam dziecko wcześniaka, które okazało się, że gdzieś tam później po roku, że jednak było to, powiedzmy, mózgowe porażenie dziecięce związane z niedotlenieniem. Ale, ale wiecie, jakby nie zostałam z tym poczuciem żalu i pretensji. Oczywiście nie było to początkowo łatwe, ale przeszło, przerodziło się to w działanie, czyli w zaspokojenie tego, co potrzeba zaspokoić, dostosowanie, żeby stworzyć też komfort tak naprawdę w tym życiu, związany z tą sytuacją. I to jest, i teraz ja dzisiaj mogę do świata wyjść i płakać i się żalić. A ja mówię o odpowiedzialności, które wzięłam. Tylko wyobraźcie sobie, że to środowisko niekoniecznie lubi takich ludzi. Niekoniecznie akceptuje takiej postawy matki, która bierze odpowiedzialność i wzięła, bo w końcu to jest moje życie i moja rodzina i moje dziecko, prawda?